Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka, Grzegorz Ludwin oraz Adam Furmańczuk. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj pojedziemy sobie do Łodzi. Łodzi, a konkretnie na terenie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej dzieją się bardzo ciekawe rzeczy. Ta instytucja co chwila wychodzi z ciekawymi propozycjami i inicjatywami dla biznesu. I to przeróżnego biznesu. Dzisiaj dotkniemy tematu, o którym za chwileczkę odkryję karty, razem z Moniką, która jest dzisiaj moim gościem. A kim jest Monika? To ona sama wam o tym powie. Cześć Monika.
Cześć Wiktor i cześć wszyscy słuchacze, tudzież oglądający. Bardzo mi jest miło w ogóle, że mogę się pojawić w takiej fajnej formie. Nie miałam dotąd okazji, mimo tego, że cyfryzacją i w ogóle takimi nowinkami zajmuję się już jakiś czas. Ja mam na imię Monika, Monika Tomaszewska. Pracuję w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, jestem ekspertem w Departamencie Innowacji. Tak samo jak to brzmi, tak też wygląda na co dzień, to znaczy zajmujemy się innowacjami w każdym tego słowa znaczeniu. Szukamy, co nowego się fajnego dzieje, żeby pomóc tym razem akurat mikro, małym, średnim przedsiębiorstwom w tym, żeby się rozwijać, po to, żeby faktycznie realnie w miejscu, w którym jesteśmy, czy też trochę poza, rozwinąć trochę tą gospodarkę i faktycznie ruszyć biznes, ruszyć ludzi. I tak, i dzisiaj właśnie tutaj jestem jako przedstawiciel tego naszego tworu nowego, o którym już wspomniałeś, czyli tego Rethink Digital Hubu, bo to jest taka nowość nasza, nowość, która właśnie startuje i dlatego chcielibyśmy o niej opowiedzieć światu, żeby jak najwięcej firm mogło z niej skorzystać.
No to dzisiaj sobie właśnie na ten temat pogadamy. Tak się zastanawiam nad tymi waszymi połaciami innowacyjności, bo co roku jak się do waszych drzwi puka, to co chwila jakiś nowy innowacyjny pomysł wychodzi, jak nie związany z jakimiś finansowymi kwestiami, to z jakimiś cyfrowymi czy tym podobnymi, już nie mówiąc o różnego typu spotkaniach, które można sobie realizować na terenie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. A tutaj w przypadku projektu, jakim jest Rethink Digital Hub, otworzyliście kolejne miejsce, gdzie można do takich spotkań dochodzić. Ale może zróbmy najpierw taki krok wstecz i w ogóle zróbmy sobie definicję, czym jest Rethink Digital Hub.
Generalnie idea stworzenia takiej sieci europejskich hubów innowacji cyfrowych powstała już jakiś czas temu. Jest to u źródła pomysł prawdopodobnie z Komisji Europejskiej, po to, żeby te EDIH-y właśnie, tak się to w skrócie nazywa, stały się taką siłą napędową cyfryzacji w Europie. No, jako że pojawił się projekt, który dotyka bezpośrednio naszego pola działalności, stwierdziliśmy, jak ten projekt się pojawił, że no, to jest jasne dla nas, że musimy wziąć w tym udział. Trochę trwało przygotowanie tego projektu, to jasne. Natomiast on już jest, on już powstał. Ideą taką u podstawy, tak jakby idei tego wszystkiego leży po prostu stworzenie ośrodków, które będą wspomagać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa w rozwoju tej cyfrowości. Czyli żeby one nie zostawały z tym same, tylko żeby mogły się rozwijać przy wsparciu jakichś ekspertów. Bo wiesz, to jest tak, że używamy takich buzzwordów jak transformacja cyfrowa, rozwój cyfrowy i tak dalej. No i wszyscy świetnie wiemy, że takie słowa istnieją. To do tego samego worka wrzuciłabym też blockchain. Wszyscy wiedzą, że istnieje, połowa ludzi nie wie, o co chodzi. No więc tak samo jest z transformacją <laughs> cyfrową, czyli słyszymy coś takiego, prawdopodobnie w większości się tego trochę boimy, a w ogóle niepotrzebnie. To znaczy, że takie miejsca jak właśnie Rethink Digital Hub jest po to, żeby trochę oswoić pewnego rodzaju zmianę, która jest, ona jest nieunikniona, ona nastąpi, więc pytanie tylko, czy będziemy jej częścią, czy nie. I właśnie po to takie centra jak nasze.
Ten blockchain to mam wrażenie, że jest w tym worku już od lat i jego pozycja się nie zmienia.
Może tak być. Chociaż my się tutaj staramy również w ramach tego naszego RE_D-a, Rethink Digital Hubu, trochę to poszerzać, tę wiedzę na ten temat. Ja sama się zawsze śmieję, że jak tak ze 2 lata temu bym przeczytała gdzieś o blockchainie, to prawdopodobnie bym po prostu przerzuciła artykuł na kolejny. No a dzisiaj, dlatego że już to oswajam, tak, że pozwalam temu trochę wejść do tego swojego życia, wiem, że nie ma się czego obawiać i wiem, jak fajnie można wykorzystać to w różnych miejscach. I po to też właśnie chcemy wskazać te nowe technologie przedsiębiorstwom w taki sposób, żeby wiedziały, jak mogą z nich skorzystać, a nie od nich uciekać.
Wspomniałaś, że kierunek MŚP. A czemu akurat MŚP, a nie jakieś duże korporacje?
Tak. Myślę, że tutaj tak do końca nie wiem, co siedzi w głowach twórców tego projektu, tak u podłoża, natomiast na nasze potrzeby, te nasze lokalne tutaj, myślę, że MŚP dlatego, że w tych mniejszych ośrodkach dużo bardziej będzie widać taki regionalny wzrost gospodarczy. Tym bardziej, że duże firmy, korporacje, one sobie całkiem radzą z transformacją cyfrową, chociaż tutaj też moglibyśmy dyskutować, myślę, że nawet godzinami. Natomiast wydaje się, jest taki pogląd, że te wielkie firmy gdzieś tam sobie trochę lepiej z tym radzą. Natomiast MŚP to już zależy, tak? Bo w MŚP do jednego worka znowu możemy włożyć, nie wiem, małą kwiaciarnię i florystkę siedzącą w środku, która może chciałaby jakoś trochę popchnąć swój biznes do przodu i w tym samym worze. Możemy mieć na przykład małą produkcję, która używa, nie wiem, robotów i maszyn takich już bardziej skomplikowanych i być może, czy na pewno, jest na zupełnie innym etapie, tak? Więc rozwijanie tych małych ośrodków po prostu bardziej pokaże nam rozwój gospodarczy regionu i w ogóle kraju.
No i właśnie, teraz mam takie pytanie o połączenie dwóch małych kropek i to akurat wynika z twojego ostatniego zdania, czyli te regionalne i całego kraju. Jesteście ulokowani w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, czyli w konkretnym mieście, jakby nie patrzeć, akurat strefa i wasza siedziba się w ogóle mieści w centrum miasta, to jest w ogóle coś unikalnego i bardzo fajnego. Z drugiej strony mówimy o MŚP, które mają swoją obecność praktycznie wszędzie. To one są oczywiście, jakby nie było na terenie Łodzi, ale też i działają małe i średnie firmy w reszcie części kraju. I teraz pytanie brzmi, czy z waszego tego pomysłu Digital Hubu głównie powinny korzystać albo ta oferta jest kierowana dla firm z regionu łódzkiego, czy de facto drzwi do korzystania z tych różnych możliwości, które za chwileczkę ten cyfrowy hub będzie dostarczał, są możliwe do skorzystania przez firmę niezależnie od jej pochodzenia geograficznego?
Ładnie nazwane. Niezależnie od pochodzenia geograficznego, tak odpowiem. Na pewno z racji tego, że jesteśmy w centrum, a tych hubów jest kilkanaście w Polsce, nie żebym tutaj teraz chwaliła konkurencyjne huby. Bardziej chodzi mi o to, że na pewno takiej firmie mniejszej, która potrzebuje, żeby do niej przyjechać fizycznie, sprawdzić, porozmawiać, zrobić audyt, zbadać dojrzałość cyfrową, na pewno będzie łatwiej nam to zrobić tutaj, regionalnie powiedziałabym. Ale to wcale nie zamyka drogi na świat, bo to byłoby trochę wbrew temu, co robimy, gdybyśmy zamykali tę drogę do pozostałych części Polski, bo skoro zajmujemy się cyfrowością, to i chcemy na przykład wdrażać rozwiązania z zakresu, nie wiem, AR-u, VR-u czy metaversu, no to tak naprawdę granice geograficzne nie stanowią tutaj żadnej przeszkody, tak? Więc absolutnie zachęcamy wszystkich, jeżeli ta oferta akurat z naszego hubu jest atrakcyjna, to niezależnie od tego, gdzie znajduje się firma, możemy ją zaprosić.
Transformacja cyfrowa to jest bardzo, bardzo szerokie pojęcie, bo z jednej strony to już są konkretne działania, ale z drugiej strony to jest takie budowanie świadomości, co tą transformacją jest i co na to wszystko się składa. Więc domyślam się, że można wręcz zaczynać od czegoś takiego jak kwestia edukacyjna. Czy w ramach działań całego Digital Hubu są przewidziane jakieś szkolenia i jakieś działalności właśnie edukacyjne?
Tak, w ogóle to jest świetnie, że od tego zacząłeś i że o tym wspomniałeś, bo ja tak sobie myślę, mam nadzieję, że pozostali eksperci dzielą to ze mną, że w transformacji cyfrowej to dużo bardziej chodzi o transformację niż o cyfrowość. Efektem oczywiście są konkretne narzędzia, konkretne działania, nie wiem, projekty i konkretne coś takiego stworzonego już na bazie tej cyfrowości, tego świata digitalowego. Natomiast dużo bardziej tutaj chodzi o samą transformację, właśnie o tą edukację, o to, żeby ludzi oswajać, żeby pokazywać, żeby dawać przykłady, żeby przekazywać to know-how. Myślę, że w ogóle to leży u podłoża tutaj tego naszego Rethink Digital Hubu. Jak łączymy te kompetencje wszystkich konsorcjantów, bo to nie jest tylko łódzka strefa, mamy też kilku innych konsorcjantów. Łączymy tę wiedzę, robimy taki networking, zbieramy te wszystkie różne rzeczy z różnych miejsc, po to, żeby je wszystkie przekazać wiedzowo najpierw do tych MŚP-ów, potem sprawdzić razem z nimi, gdzie oni są, bo to też jest pierwszy punkt takiego dołączenia do programu. Pewnie zaraz będziemy o tym mówić, ale już zacznę. Zaczynamy od takiego badania dojrzałości cyfrowej, wiesz? To znaczy, że to nie jest tak, że firma jest rzucona na głęboką, widzi nagle, nie wiem, 80 usług, które oferujemy, 50 powiedzmy, czy tam 18 jako sama łódzka strefa i ma sobie sam poradzić z tym. No nie, to nie o to chodzi, tak? To chodzi o to, żeby najpierw sprawdzić, gdzie jesteśmy, sprawdzić, jaki mamy poziom tej dojrzałości, gdzie są te pola, gdzie możemy się rozwijać, właśnie nabrać trochę tej wiedzy, czyli zanim podejmiemy decyzję, w ogóle się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, tak? Stąd też jest właśnie ten pierwszy krok. My tutaj mamy takie porównanie, które bardzo lubię, że to jest trochę tak, jak idziesz na kurs językowy. Wybierasz sobie język, no i zanim dołączysz do grupy, no może ci się wydawać, że jesteś B1, B2, C1, no a tak naprawdę <laughs> możesz być w ogóle gdzie indziej i po to robisz taki test. Robisz test swojego poziomu języka i to samo robimy tutaj, tak? Często ludzie, z którymi rozmawiamy, pytają, już tacy potencjalni chętni, czy są złe wyniki tego testu. No i to jest słuszne pytanie, aczkolwiek odpowiedź dla mnie się wydaje oczywista zawsze, że no nie, nie ma czegoś takiego jak dobry, zły wynik testu. Nie? Sprawdzamy sobie razem, siadamy sobie do stołu, do pytań, które są konkretne, jedne mniej technologiczne, drugie bardziej technologiczne. Sprawdzamy sobie, w którym miejscu tej dojrzałości cyfrowej jesteś. Po co? Po to, żeby zobaczyć, czy rozwiązanie, które chcesz wybrać, albo nie jest może trochę za małe dla ciebie, albo może właśnie w drugą stronę, czyli trochę za duże, nie? Czyli tak jak wspominałam o tej kwiaciarce, czy kwiaciarka powinna faktycznie wybrać, nie wiem, <laughs> audyt cyberbezpieczeństwa albo wdrożenie z zakresu IoT, czy może wystarczy jej elektroniczny obieg dokumentów i będzie już z tego powodu szczęśliwa i faktycznie pójdzie krok w stronę dojrzałości cyfrowej, nie? A może z drugiej strony firma, która ma zaawansowane procesy, trochę się nie doszacowała, patrząc na nasze usługi i może możemy jej podpowiedzieć, słuchaj, no masz świetne tutaj opcje, tak, może byśmy ci zaproponowali, nie wiem, prototypowanie ze sztucznej inteligencji, potestujesz sobie w bezpiecznych warunkach, sprawdzisz, co możesz fajnego zrobić, nie? Także dla każdego coś, ale na pewno trzeba to najpierw sprawdzić i to, co powiedziałeś, właśnie tchnąć taką wiedzę najpierw.
Wspomniałaś o badaniu dojrzałości cyfrowej, że to jest na samym początku drogi. No to skoro weszliśmy na tą drogę, to co jest dalej?
Tak.
To skoro już weszliśmy na drogę, zrobiliśmy sobie to badanie. Część jest taka, powiedziałabym, już nie chcę wchodzić w techniczne szczegóły, ale najpierw firma bada się trochę sama. Że tak powiem, musi stanąć przed lustrem w otwartości i szczerości wobec tego, gdzie tak naprawdę się znajduje. Potem rozmawia też z nami, z ekspertami merytorycznymi z różnych obszarów, bo to też wiadomo, no nie każdy się zna na wszystkim, całe szczęście. Więc rozmawia sobie z zespołem eksperckim i sprawdzamy sobie, gdzie jest. I my staramy się przygotować, właściwie nawet nie staramy, tylko robimy to. Przygotowujemy dla tej firmy taką mapę drogową, czyli taki plan, no nie? Taki roadmap, po to, żeby pokazać im, dobra, nam się wydaje, że powinniście zrobić to, to i to. Wśród naszych usług możemy zaproponować takie i takie. Bo moglibyście też skorzystać z usług naszych konsorcjantów na przykład, no bo mają jakieś fajne, które mogłyby Wam się przydać. A jeżeli zobaczymy, że jest jeszcze jakaś inna droga rozwoju, której sami nie możemy zapewnić, to prawdopodobnie też skierujemy ich gdzieś indziej. Albo do innego hubu, albo w ogóle gdzieś tam indziej, ponieważ tutaj ten ekosystem, jak sam wiesz, bo też bywasz u nas, jest dosyć rozbudowany, więc jak jest potrzebna jakaś inna usługa, której my nie mamy, no to pewnie też coś poradzimy. No czyli jak już się zbadaliśmy, sprawdziliśmy sobie, gdzie są te nasze granice i jaka jest ta mapa drogowa, wtedy możemy zacząć wchodzić już w te poszczególne usługi i w realizację tych usług.
Dwa razy już spadło słowo konsorcjanci. To ja bym był, nie no, słowo jak słowo.
Straszne. Formalne, nie?
Formalne, no ale konsorcjanci, partnerzy, nie wiem, jakkolwiek nie nazwiemy tą grupę. Kim oni są?
No i tutaj jest w ogóle ciekawy temat, ponieważ chcieliśmy to konsorcjum zbudować, tą grupę partnerską zbudować, to nie jest moje ulubione słowo konsorcjum, więc postaram się go więcej nie używać, zbudować na takiej bazie, powiedziałabym, dość rozległej, czyli łódzka strefa jest tutaj podstawą do tworzenia tego projektu z dwóch względów. Przede wszystkim dlatego, że od 1997 roku w ogóle pomaga MŚP-om i nie tylko, a od 2017 pomaga na drodze cyfrowej w różnych projektach. No więc jakby jest tutaj doświadczenie, tak, doradztwo biznesowe w tym zakresie dosyć stabilnie zbudowane na dobrych fundamentach. Postanowiliśmy, żeby do takiego projektu również dołączyć uczelnie, jakieś instytucje badawcze, więc mamy dwóch partnerów z tej branży, tak? Mamy Politechnikę Łódzką, która tutaj ściśle z nami współpracuje i oferuje w ogóle niezwykle ciekawe też usługi, nie wiem, z zakresu analizy predykcyjnej i innych bardzo ciekawych rzeczy, czy na przykład Łódzki Instytut Technologiczny Łukasiewicz, który też ma całą gamę rzeczy, którymi może się podzielić. Tutaj bardzo dużo wiedzy, ale też praktycznego wdrażania, tak? Właśnie tej fazy test before invest, czyli sprawdź, jakby to u ciebie działało. Czyli to jest jakby druga część, ta bardziej taka naukowa. No i są też liderzy biznesowi, Takie firmy jak Ericsson na przykład, która tutaj w tym projekcie akurat będzie się specjalizować w sieci 5G, w testowaniu, w pokazywaniu, jak to może działać, <clears throat> trochę w połączeniu właśnie z IoT. Do tego mamy też Związek Cyfrowa Polska, który też tutaj prężnie będzie z nami działał na poziomie cyberbezpieczeństwa. I co ciekawe, do partnerów dołączyły też dwa startupy, które kiedyś u nas się rozwijały w akceleratorach dla startupów, a teraz są już bardzo dojrzałymi biznesami, na tyle dojrzałymi i na tyle stabilnie już ugruntowanymi na rynku gospodarczym, że mogą sami się tym dzielić. Tak? Mamy tutaj dwa startupy, ICSEC i Red Ivy, i one, jeden się zajmuje cyberbezpieczeństwem, a drugi Internet of Things i one też właśnie tutaj będą z nami pracować. Także powiedziałabym, że jest to dosyć taka szeroka gama, to znaczy prawdopodobnie wszystkich potrzeb wszystkich klientów nie jesteśmy w stanie wypełnić, no ale to chyba też całe szczęście, bo to by było dziwne, gdyby <laughs> jeden hub potrafił spełnić wszystkie marzenia przedsiębiorstwa. Ale myślę, że jest nas na tyle dużo i na tyle szeroki mamy ten zakres, że spokojnie możemy doradzić dużo fajnych rozwiązań.
Ericsson, kiedyś tam pracowałem parę ładnych lat temu, ze 20 lat temu.
O.
I to wtedy też była taka firma dosyć mocno kojarzona z innowacyjnością akurat w obszarze telekomunikacji. Także takie początki mojej kariery to wręcz były związane z tą firmą. Takie małe wspomnienie, że tak powiem, sobie pozwolę wrzucić.
To masz wartość sentymentalną tutaj tej rozmowy. A to jeszcze a propos, bo użyłeś słowa, co prawda nie do końca to odpowiada na nasze pytanie, ale to jest dobre też w kontekście tej rozmowy. Powiedziałeś, że też już byli liderami w innowacjach. Ja zanim tutaj rozpoczęłam naszą rozmowę, rozmawiałam chwilę z innym ekspertem z naszego hubu i on mi mówi, tylko słuchaj, nie mów im, że to jest innowacyjne. No i ja zaczęłam się z tego śmiać, ale tak naprawdę jak myślę o tym, to on ma rację i nie ma racji, bo z jednej strony tu jest ogrom innowacji. To wszystko, co tutaj robimy, jest naprawdę bardzo innowacyjne. Chociażby te wszystkie rzeczy związane z rozszerzoną rzeczywistością, czy z wirtualną, czy z metaversem, czy nawet z tym Internet of Things, chociaż właśnie nie. Dlatego też ma rację z drugiej strony, że to wcale nie są innowacje, bo są firmy, które od lat nad tym pracują. I innowacja polega tylko na tym, żeby po prostu trochę bardziej nadążać. Bo prawda jest taka, że jak konkretna firma X nie pójdzie w jakąś tam stronę rozwoju, niezależnie od tego, co o tym myśli, to sąsiad pójdzie. Więc albo my nadążymy, albo nadąży ktoś inny. Także trochę jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że no zrobić to musimy, więc decydujmy, jak to zrobić, żeby było dobrze.
Dobrze powiedziane. Zresztą słowo innowacyjność jest dosyć pojemne, tak? Bo to z jednej strony są rzeczy nowe, z drugiej takie, które nam otwierają oczy. O, patrz, oni inni to robią, a my nie wiedzieliśmy, tak? Także takie wręcz podchodzenie przez zaskoczenie. Także ja bym ten worek innowacyjności tutaj otwarty jeszcze nam zostawił i zakładam, że jeszcze sporo się do niego zmieści. Jedną rzecz sobie tu wynotowałem w tych twoich wcześniejszych przemówieniach dotyczących budowania roadmapy i tych wszystkich kolejnych elementów i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie doszliśmy do czegoś takiego jak propozycja usług. Mnie się kojarzy zawsze proponowanie usług z tym, że okej, drogi kliencie albo droga firmo, tutaj mamy propozycję usług, one kosztują XYZ, możesz sobie je od nas kupić, nabyć i rozwinąć. Natomiast, o ile się nie mylę, to wyście w ten swój rozwój projektu wpakowali całkiem spory worek pieniędzy, który jakby nie było finansuje też funkcjonowanie całego Digital Hubu. Ile tam pieniędzy w to wpakowaliście?
<laughs> Takie pytanie bardzo wprost.
No, staram się.
Bardzo dobrze. Ile dokładnie nam wyjdzie, to zobaczymy na koniec projektu, natomiast tutaj pula jest bardzo duża i faktycznie mówię, proponujemy usługi, bo one są rozliczane, tylko akurat nie z pieniędzy usługobiorcy w tym wypadku, tak? Jak już technicznie rzecz ujmując, firma musi włożyć wkład własny, który potem rozlicza, bo to jest wkład własny po prostu w postaci VAT-u. To takie nudne technikalia, o których i tak trzeba mówić, bo każdy rozliczający się przedsiębiorca będzie o to pytał. Więc tak, projekt jest finansowany, on jest finansowany przez Komisję Europejską i PARP, natomiast wkład własny w postaci VAT-u wkładamy na początku, ale jeżeli jesteśmy normalnie funkcjonującą firmą, rozliczamy się tak jak co roku, to spokojnie sobie to potem możemy odliczyć, więc de facto usługi wychodzą nam za zero, więc są po prostu darmowe. Natomiast oczywiście cennik ich będzie obowiązywał, już obowiązuje gdzieś tam na stronie internetowej, będzie niebawem dostępny. Też dobrze go znać po to, żeby wiedzieć, jak sobie zaplanować jednak ten wkład, bo jasne, że otrzymamy to z powrotem, ale są takie usługi jak na przykład akceleracja zaawansowana, która jest dosyć taką, powiedziałabym, kosztowną usługą. Z głowy teraz nie powiem, jaka jest jej cena, natomiast jest to jednak projekt akceleracyjny, czyli firma ma się nauczyć z nami podczas 125 albo 200 godzin, bo to zależy, którą wersję wybierzemy, tego, jak w ogóle stworzyć akcelerator, tak, jak budować go od podstaw, jak robić scouting startupów, jak szukać partnerów i tak dalej, i tak dalej. Więc są takie usługi, które są drobne, jak chociażby, nie wiem, po prostu nowinki technologiczne zebrane w formie jakichś tam raportów, newsletterów i tak dalej. Są trochę bardziej skomplikowane, tak jak jakieś porady w zakresie właśnie VR-u, AR-u, metaversu. Są jeszcze bardziej skomplikowane, właśnie takie na poziomie prototypowania, czyli już tworzymy coś, jakiś prototyp, możecie sobie sprawdzić, jak to działa albo nie, żeby przy małych kosztach, właściwie żadnych, sprawdzić, czy chcemy dalej iść w tę stronę. I są też takie właśnie bardzo obszerne, jak ten akcelerator, więc cennik jest istotny pod kątem tego, ile i kiedy trzeba sobie przewidzieć po prostu fundusze na to, żeby móc z tego skorzystać.
125 do 200 godzin daje nam pewien zakres czasowy, a nie ukrywam, że kolejną rzeczą, którą chciałem się zapytać, to właśnie to, ile to trwa. Czyli załóżmy, że ja jestem jakimś MŚP, które kwalifikuje się do tego waszego projektu, no i wchodzę, ładuję w niego te swoje parę złotych na początek, ale ile to wszystko będzie trwało? Tak? Czy my mamy tutaj możliwość zrobienia jakichś ram czasowych na zajmowanie się takim projektem MŚP, który do was trafia i chce skorzystać z tej przysługi pomocy wchodzenia w ten cały świat cyfrowy?
To jest dość duże szacowanie. Sam projekt trwa 3 lata, więc zasadniczo w ciągu 3 lat powinniśmy zakończyć wszystkie te usługi ze wszystkimi naszymi partnerami. Ilu ich będzie, to też zależy od tego, na jaką skalę każdy z nich będzie z tego korzystał. Czas tak naprawdę zależy od usługi, bo tak jak mówię, jeżeli wybierzemy usługę, która jest, no ta pierwsza jest konieczna, tak, ten audyt dojrzałości, to jeżeli mamy małą firmę, która doskonale wie, w którą chce iść stronę, to ten audyt będzie troszkę szybciej wykonany, tak, też z naszą pomocą. Jeżeli chcemy to zrobić mocno dogłębnie, bo potrzebujemy jakichś takich bardzo zaawansowanych rozwiązań, no to chwilę dłużej. Przy czym tutaj liczę to w dniach, to nie jest kwestia tam, nie wiem, tygodni, tylko no ten początek to będzie powiedzmy od kilku godzin do kilku dni, tak bym to mniej więcej szacowała. Natomiast usługi to bardzo zależy, bo jeżeli wybierzemy usługę, w którą jest wpisane na przykład szkolenie, czy tam warsztaty z pracownikami, no to jasne, że musimy na to przeznaczyć tam dzień czy dwa robocze po to, żebyśmy faktycznie z tymi pracownikami się spotkali. Jeśli potem oni mają coś zrobić, no to dokładamy ten czas wykonania pracy. Jeśli usługa, którą bierzemy, to na przykład właśnie prototypowanie jakieś VR-owe albo sztucznej inteligencji, no to być może wystarczy tylko ten czas na początku, spotkanie z ekspertem, który wybada te potrzeby, zobaczy, gdzie jesteśmy, albo nie wiem, zbierze dane, jeżeli będzie pracował na uczeniu maszynowym i to potem on pracuje <laughs> de facto, a potem przychodzi po prostu z efektem. Więc to bardzo zależy. No akurat ta akceleracja, której powtórzyłeś te godziny, to jest po prostu bardzo obszerny proces, ponieważ on zakłada bardzo duży knowledge sharing, tak? Czyli bardzo dużo przekazanej wiedzy w konkretnych etapach i takie prowadzenie firmy za rękę, więc to też jest wszystko opisane w takich opisach usług, więc warto sobie to wszystko dobrze przeczytać, zanim też się zgłosimy, tak?
Powiedziałaś, że projekt trwa 3 lata, czyli już wiemy, ile potrwa. A kiedy się zaczął?
Otworzyliśmy oficjalnie już projekt całkiem niedawno, robiąc taką konferencję na otwarcie, taki kick-off. Natomiast kwestie formalne jeszcze się tutaj u nas kończą, więc strona internetowa, do której potem odniosę Ciebie i wszystkich naszych słuchaczy, też jest jeszcze chwilkę w budowie. Myślę, że taki otwartą rekrutację będziemy zaczynać mniej więcej na początku, w połowie marca i wtedy też firmy będą mogły sobie już śledzić po pierwsze media społecznościowe Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, po drugie te linki, które podamy na pewno tutaj w źródłach.
I tam będzie troszkę więcej informacji, jak się zgłosić. Formularz będzie prosty. Nam też nie chodzi o to, żeby to było tak skomplikowane, jak niekiedy bywają wnioski projektowe. To będzie proste. Po prostu kilka prostych pytań, kilka prostych danych. My się potem kontaktujemy, człowiek face to face, rozmawiamy, sprawdzamy, gdzie jesteśmy i jak możemy razem dalej pracować.
Początek w połowie marca. To raptem za chwilę, bo nagrywamy ten podcast pod koniec lutego 2024 roku, więc ta połowa marca to już nam wręcz oddech czujemy na naszych plecach i to za chwileczkę zacznie nam wypływać. Wspomniałaś już, że rzeczywiście załączymy linki odpowiednie do opisu dzisiejszego odcinka, żebyśmy tutaj mogli co po niektórych zainteresowanych skierować na właściwe tory, żeby stamtąd pociągnęli dla siebie kolejne wartościowe informacje. A mówiąc o tym, takie pytanie w takim razie zamykające, czy o czymś zapomnieliśmy w naszej dzisiejszej rozmowie wprowadzającej tak naprawdę temat Rethink Digital Hubu na ziemi łódzkiej, czy też nie?
Nie wiem, czy zapomnieliśmy na pewno o wielu rzeczach, bo to jest taki temat rzeka, tym bardziej, że tutaj można rozmawiać o wielu osiach. Myślę, że to, co jest warte powtórzenia, tudzież w ogóle powiedzenia, to to, że te rozwiązania cyfrowe, w ogóle transformacja, jakkolwiek byśmy ją tu rozumieli w tym digitalnym świecie, ona nie jest wcale taka trudna, jest też dostępna dla wszystkich i tak naprawdę wymaga tylko tego, żeby po prostu się nie bać i spróbować. Jeżeli okaże się, że coś znajdziemy dla siebie, to tylko na tym skorzystamy, a jeśli nie, to po prostu nie. Więc zachęcam.
No słuchaj, wspomniałaś tutaj kilkukrotnie tą florystkę, że tak ją zacytuję, więc jeżeli tego typu zawody są wprowadzane nam do transformacji cyfrowej, to myślę, że rzeczywiście to nie jest temat trudny, a wręcz nawet może być piękny, tak jak kwiaty u florystów są piękne. Będziemy śledzili w takim razie na bieżąco, jak ten cały projekt się rozwija. Nie ukrywam, że bardzo chętnie bym sobie wrócił do rozmowy z Tobą za jakiś czas już po wystartowaniu tego projektu, żeby zobaczyć, z jakim odzewem chociażby dla tych MŚP to się wszystko spotkało, tak? No bo na razie mówimy o pewnych założeniach projektowych i temu, czemu on ma służyć i rzeczywiście ma uzbrajać nas w tą wiedzę cyfrową na poziomie MŚP tyle przedsiębiorstw, ile tak naprawdę się uda zakwalifikować do tego projektu. Wiemy, jakie on ma ramy czasowe, no ale warto w takim razie, myślę, za jakiś czas się pochylić i zobaczyć, jak biznes zareagował na tą ofertę, którą zaserwowaliście nam na początku roku 2024 i do której ja osobiście też zachęcam, aby skorzystać, bo chyba od tego świata cyfrowego to my ucieczki nie mamy.
Zdecydowanie nie mamy, a ja z miłą chęcią przyjmę takie zaproszenie, bo myślę, że tylko będziemy musieli dobrze ustalić termin, bo obstawiam, że tyle firm się do nas zgłosi i nie tylko do nas na tę ścieżkę cyfrową, że będziemy mieli na pewno tutaj mnóstwo pracy. Już się zgłaszają pierwsze, więc na pewno jak wystartujemy, to chętnie opowiem o tym, co już się udało.
Słuchaj, to ja serdecznie dziękuję w takim razie za naszą dzisiejszą rozmowę. Postaram się gdzieś na tą roadmapę, na jakiś przystanek załapać, żeby pomiędzy jednym a drugim projektem wyciągnąć ciebie na parę minut rozmowy i posłuchać, jak wam z tym całym projektem poszło. A za dzisiaj ci serdecznie dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.